Dzień dobry Państwu. W studiu lublin kropka p l wita Państwa Ryszard Hołubowicz. Naszym gościem będzie dzisiaj pan minister, pan poseł Jarosław Gowin. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie i od razu może przeproszę.
Właśnie, przepraszam, chciałem wpaść w słowo, ale chciałem powiedzieć, że jesteśmy winni pewien komunikat Państwu, dlatego że przepraszamy za oczekiwanie. Ten program jest, jak wiadomo, na żywo i opóźniliśmy się niestety pół godziny. Panie pośle.
To jest moja wina, proszę Państwa, nie pana redaktora. Kolizja terminów, konferencja prasowa, którą miałem, trwała nie dwadzieścia minut, jak planowaliśmy, a pięćdziesiąt minut. Serdecznie przepraszam i Państwa, i pana redaktora.
Dziękuję, panie, panie pośle. Przejdźmy do porządku dziennego nad tą sprawą. Panie pośle, jest pan szefem dosyć nowego tworu Polska Razem Jarosława Gowina. Czym pańska formacja ma się wyróżniać spośród istniejących obecnie formacji centrowo-prawicowych na scenie polskiej?
Ja nie wiem, czy jest w ogóle tak dużo tych formacji centrowo-prawicowych, bo partie e, e, uważane za prawicowe, czyli Prawo i Sprawiedliwość czy Solidarna Polska, tak naprawdę w sprawach gospodarczych są bardzo lewicowe, żeby nie powiedzieć socjalistyczne. Nie wiem, czy pan redaktor czytał ten ostatni program PiSu. Ja naprawdę z dobrą wolą podszedłem do tego programu. Byłem przerażony w wielu miejscach, że to równie dobrze mógłby być program, nie wiem, Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Tak naprawdę spośród tych partii, które się liczą, to program prawicowy, a Kongres Nowej Prawicy Janusza Korwina-Mikke, no i my, Polska Razem. My jesteśmy partią, która w sprawach moralnych, w sprawach wartości jest konserwatywna, tak zdroworozsądkowo, nie jest jakaś fanatyczna, nie trzymamy się kurczowo biskupów, ale po prostu wierzymy i jesteśmy wierni tym kilku prostym wartościom, które Polacy wyznają od pokoleń. Natomiast w sprawach gospodarczych, jak każda porządna prawica, stawiamy na wolność, stawiamy na niskie podatki, na sprawiedliwą konkurencję, na prywatną własność. No i w Polsce trzeba też postawić na jeszcze jedno, na wyrównanie szans polskich przedsiębiorców i inwestorów zagranicznych. My jesteśmy partią reprezentującą małe i średnie firmy. Stąd symbol naszej partii to jabłko, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, że jabłko to jest jedyny towar, jedyny produkt ze wszystkich, w którym Polska jest najlepsza na świecie. I wybraliśmy za symbol naszej partii coś, co jest sukcesem polskich przedsiębiorców, bo bardzo chcemy tych przedsiębiorców wspierać. A jak będziemy wspierać przedsiębiorców, to będą wyższe zarobki, więcej miejsc pracy, pracownikom będzie lepiej.
Rozumiem. I panie pośle, tak jak kiedyś Leszek Moczulski rozszyfrował skrót P Z P R, to pan podobno rozszyfrował skrót PiS.
No, jak wziąć pod uwagę ostatni program PiSu, to to nie jest Prawo i Sprawiedliwość, to jest populizm i socjalizm. Populizm, bo mnóstwo obietnic bez pokrycia. Bardzo szlachetne hasła. Ja, zresztą są obszary, w których ja bym chciał z PiSem współpracować, na, na przykład polityka rodzinna, czy cała sfera wartości, bo tu jesteśmy rzeczywiście po tej samej stronie. No ale na przykład Jarosław Kaczyński pro, proponuje odwrócenie jednej z nielicznych, bardzo udanych reform swojego własnego rządu. Chce wprowadzić trzecią stawkę podatkową. Wiadomo, jaki będzie efekt. Przedsiębiorcy będą uciekać za granicę, będą rejestrować firmy zagraniczne. Do budżetu będzie w, w, wpływać coraz mniej pieniędzy. Albo inne rozwiązanie, no takie zgoła socjalistyczne, usztywnienie kodeksu pracy. Brzmi dobrze, że pracownicy będą, że będzie trudniej zwalniać pracowników, ale jakie będą efekty? No, przedsiębiorcy będą się bali zatrudniać nowych pracowników, będą ich zatrudniać na umowy zlecenia, bo te umowy zlecenia łatwiej rozwiązać, albo będą płacić pod stołem. My proponujemy coś dokładnie odwrotnego. My proponujemy, żeby mikro i małe firmy w ogóle, w ogóle nie podpadały pod kodeks pracy.
Nie podpadały pod kodeks pracy. No, sądzi pan, że taka poprawka jest do przyjęcia w Polsce w tej chwili?
Ja wiem, że to jest niepopularne, ale w polityce trzeba mieć słuszność, trzeba wierzyć w swój program, trzeba mieć ciężką pracą przekonywać do tego programu Polaków. Będziemy to robić.
Rozumiem. Panie pośle, czy mógłby pan... Pobawmy się troszeczkę, dobrze? Nie, niech to nie będzie wszystko takie bardzo oficjalne. Czy może pan się we wróżkę pobawić przez chwilę?
Domyślam się, co mam wywróżyć.
Tak, ma pan wywróżyć, jaki będzie skład polskiego parlamentu w przyszłym roku.
W roku dwa tysiące piętnastym partią, tak, partią numer jeden będzie Prawo i Sprawiedliwość, ale wokół Prawa i Sprawiedliwości
O dziś, oczywiście po dzisiejszych trendach patrząc, prawda, to jest jasne. Ale panie pośle, nie, nie, nie dam uciec. Proszę o jakieś szczegóły. Ile procent w parlamencie, pana zdaniem jest? My to mamy chyba na ekranie, prawda?
ja, ja spodziewam się, że to będzie jakieś trzydzieści dwa procent.
trzydzieści dwa procent, tak?
Zdecydowanie za mało, żeby rządzić samodzielnie.
Samodzielnie. Na drugim miejscu?
Platforma Obywatelska ponad dwadzieścia procent, dwadzieścia dwa, trzy procent. Ja się ciągle dziwię temu, że to poparcie jest tak wysokie, no ale bardzo wielu Polaków boi się powrotu PiSu do władzy i to jest ten największy atut Donalda Tuska.
Takie wysokie. Mhm. Mhm.
A potem, a potem będą dwie partie, które będą miały ponad dziesięć procent, to będzie Sojusz Lewicy Demokratycznej i Polska Razem Jarosława Gowina.
Kto będzie na trzecim miejscu? Tutaj pan widzi swoją partię. Czyli przekroczycie, pana zdaniem, dziesięć procent.
Tutaj widzę, będziemy się, będziemy walczyć o przekroczenie progu dziesięciu procent, bo wtedy będziemy języczkiem, czy możemy być języczkiem uwagi. Dla Polski najgorszym rozwiązaniem byłaby taka koalicja różowo-czerwona, czyli koalicja Platformy z S L D.
Mhm.
My gotowi jesteśmy rządzić i z Platformą, i z PiSem pod jednym warunkiem. Położymy na stole nasze postulaty gospodarcze, będziemy gotowi do koalicji z tymi, którzy uznają istotną część naszych postulatów.
Ja, jeśli pan pozwoli, oczywiście wrócę jeszcze do tej przepytywanki, bo to jeszcze zostało nam kilka partii ewentualnie. Natomiast chciałbym... A nie, to może od razu, może w takim razie ten. Czyli mamy ten. Teraz co z S L D, znaczy S L D weszło, tak, według pana? Co z P S L-em?
P S L będzie oscylował wokół progu wyborczego. Nie jestem na tyle dobrą wróżką, żeby przesądzić, po której stronie tego progu, ale ponieważ dobrze zapamiętałem współpracę z niektórymi liderami P S L, na przykład z młodym, bardzo zdolnym ministrem Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, to stawiam ich powyżej progu sześć procent.
To wyżej. Teraz mamy tak, partię pana Palikota, Twój Ruch.
Poniżej progu.
Czyli nie będzie w parlamencie.
Rywalizację na lewicy wygra S L D.
Rozumiem. Kongres Nowej Prawicy.
Kongres Nowej Prawicy życzę kongresowi jak najlepiej, ale obawiam się, że w kampanii wyborczej po raz kolejny okaże się, że dobre notowania sondażowe nie przekładają się na dobry wynik ostateczny, dlatego że wyborcy Kongresu Nowej Prawicy to są na ogół ludzie bardzo młodzi, bardzo radykalni, których proste, często zresztą słuszne hasło Janusza Korwina-Mikke przekonują, ale oni potem nie idą głosować.
No to została nam jeszcze Solidarna Polska i Ruch Narodowy.
Myślę, że ani jedna, ani druga partia nie wystawi listy do parlamentu.
A panie pośle, wracając do tego, co pan powiedział, że gotowi jesteście współpracować z każdym, pod warunkiem, że osiągniecie jakiś wspólny konsensus, jeśli chodzi o program, prawda?
No nie z każdym, bo z S L D na pewno nie, z partiami lewicowymi to już stricte lewicowymi.
No zgoda, no ale tutaj pewne i rozbieżności gospodarcze będą, prawda? To proszę mi w takim razie odpowiedzieć na takie pytanie. To jak to się stało, że pan tak długo był w Platformie Obywatelskiej, w momencie, gdy tam dochodziło, gdy pana obecność w Platformie była, że tak powiem, zaznaczana akurat na polu raczej ideowym, a nie gospodarczym. Przynajmniej ja nic o tym nie słyszałem.
O nie, jako minister sprawiedliwości doprowadziłem do tego, że Polska zdecydowanie awansowała w rankingu wolności gospodarczej, bo usprawniałem, bo upraszczałem prawo gospodarcze, deregulowałem, poszerzałem dostęp do zawodów. Natomiast rzeczywiście opinia publiczna i media koncentrowały się głównie na moich wojnach takich światopoglądowych.
In vitro i związki partnerskie.
Ja tutaj chciałem być tak. wierny nie tylko swoim poglądom, ale programowi Platformy. Tak, panie redaktorze, może to dla internautów zabrzmi zaskakująco. Ale jak pan sięgnie po dokumenty programowe Platformy, to, to, to miała być partia konserwatywno-wolnorynkowa. No, w rzeczywistości Donald Tusk, który się jest takim politykiem kierującym się przede wszystkim sondażami, nie chcę powiedzieć, że wyłącznie, bo bym pewnie go skrzywdził, ale przede wszystkim sondażami, przesunął Platformę na lewo. Również w sprawach gospodarczych.
Rozumiem. I proszę w takim razie powiedzieć nam jeszcze, jak wygląda ta obecna scena polityczna, jeśli chodzi właśnie o, o, o pańską partię.
Jacy ludzie z innych partii zasilili pańskie szeregi?
Weszło dużo szeregowych dawnych działaczy Platformy, dużo szeregowych dawnych działaczy PiSu, ale trzon Polski Razem stanowią ludzie, którzy po raz pierwszy zaangażowali się do polityki. Albo przyszli do partii mając za sobą doświadczenia tylko samorządowe. Bo wielu ludzi w Polsce ma takie poczucie, że żadna z tych partii, które są obecne na scenie, które były obecne na scenie politycznej, nie reprezentuje interesów normalnych Polaków, że nie ma takiej zdroworozsądkowej, normalnej, wolnorynkowej prawicy. I my taką partię właśnie stworzyliśmy.
No ale jednak posłów z P J N-u pan w gardło, że tak powiem wchłonął,
Dawnych posłów, dawnych polityków P J N-u, w tym także wybitnych lokalnych liderów, takich jak były wiceprezydent Lublina Zbigniew Wojciechowski, oczywiście tak.
który nam się tutaj właśnie przygląda i pozdrawiamy pana Zbigniewa.
Pozdrawiamy serdecznie Zbyszka. Natomiast P J N był pierwszą próbą stworzenia takiej wolnorynkowej prawicy. Próbą nie do końca udaną. Jestem przekonany, że to, to drugie podejście również dzięki zaangażowaniu dawnych polityków P J N-u powiedzie się.
A jeszcze wracając do tego tematu właśnie pan, pana partii. I co się dzieje z posłami Żalkiem i Godsonem?
Są aktywni. Obydwaj bardzo intensywnie budują struktury w swoich regionach. Jacek Żalek na Podlasiu, John Godson w województwie łódzkim. John na pewno będzie reprezentował nas w wyborach europejskich. Nie ukrywa też tego, że zamierza startować na prezydenta Łodzi.
Te wybory będą, to są wybory samorządowe, czyli jesienią tego roku, rozumiem.
To są wybory samorządowe. My oczywiście wystawimy listę do Parlamentu Europejskiego, bo to są pierwsze wybory z całego cyklu. To są wybory ważne, bo w Parlamencie Europejskim powinni reprezentować nas ludzie kompetentni, którzy będą umieli tam twardo walczyć o nasz interes narodowy. I na pewno tutaj z województwa lubelskiego też wystawimy silną reprezentację. Z góry mogę Państwu obiecać, że liderem tej listy nie będzie żaden spadochroniarz, tylko wybitny przedstawiciel społeczności lubelskiej.
Czy możemy myśleć o panu Wojciechowskim?
On jest jednym z naturalnych kandydatów, ale nie jedynym.
Rozumiem.
I w ciągu dwóch tygodni myślę, że wszystko, jeżeli chodzi o pozycję lidera, będzie jasne.
I panie pośle, porozmawiamy w takim jeszcze razie o sprawach rzeczywiście gospodarczych. Pan proponuje dosyć rewolucyjne, że tak powiem, zmiany. Między innymi yy, uważa pan, i myślę słusznie, że jednym z problemów Polski jest sprawa bardzo wysokiego opodatkowania pracy.
Mhm.
Jaka jest pana koncepcja na zmianę tej sytuacji?
Dzisiaj pracodawcy nie tylko muszą odprowadzać od tych pensji, które mogliby prawie w całości wypłacać pracownikom, nie tylko różne daniny, podatki. To jest wszystko skomplikowane, kosztowne. Pobór tych podatków jest niesłychanie kosztowny. My mamy jeden z najdroższych systemów, jeżeli chodzi o urzędy skarbowe.
Jeśli pan pozwoli, wpadnę w słowo. I także minimalna płaca w tej chwili wynosi w Polsce około tysiąc dwieście złotych. Ja mówię w przybliżeniu, w tym znaczeniu, że tyle pracownik dostaje przy wypłacie do ręki.
Ale
Natomiast, natomiast yy, tak zwane wynagrodzenie brutto to jest tysiąc siedemset złotych, czyli te pięćset złotych bierze w jakimś sensie dla siebie państwo, a w dodatku to są nie wszystkie podatki, bo nie wszystkie może daniny związane z płacą, bo państwo pobiera jeszcze tak zwane, jest po prostu tak zwane wynagrodzenie ubruttowione. To jest to, co pracownik dostaje brutto, plus to, co pracodawca musi jeszcze odprowadzić. I to jest kwota ponad dwa tysiące złotych.
no więc właśnie, znaczy z pańskiego bardzo trafnego wyliczenia wynika, że państwo zabiera nam czterdzieści procent naszych zarobków. Oczywiście każdy musi płacić podatki, żeby były na policję, na remont dróg, na szpitale. To jest zupełnie jasne. Pytanie, czy aż czterdzieści procent. My proponujemy, żeby od funduszu płac, czyli od pańskiej pensji pracodawca odpisywał dwadzieścia procent. Jeden, jedyny podatek, dwadzieścia procent do budżetu. To by oznaczało, pan wspomniał o tej pensji brutto, którą dzisiaj, która dzisiaj jest pomniejszona o kolejne dwadzieścia procent. To by oznaczało, że zarobki Polaków będą wynosić o dwadzieścia procent więcej. Teraz pytanie, skąd wziąć pieniądze?
No właśnie.
No, dlatego my proponujemy oszczędności. Mamy nieprawdopodobnie kosztowne i marnotrawne państwo. Wyliczenia ekspertów amerykańskich pokazują, że polskie państwo, administracja państwowa, wydatki publiczne pochłaniają prawie połowę P K B, znaczy prawie połowę tego wszystkiego, co Polacy wytwarzają. Jesteśmy pod tym względem na sto czterdziestym piątym miejscu na świecie, czyli gdzieś tam na szarym końcu. Dlatego Polska Razem proponuje wprowadzenie takiego ograniczenia, że wydatki publiczne nie mogą być wyższe niż trzydzieści pięć procent P K B. Podobne ograniczenie wprowadzono w Gruzji. Tam mniej więcej dziesięć lat temu był głęboki kryzys gospodarczy, monstrualnie rozbudowane wydatki na administrację, tam wprowadzono ograniczenie trzydzieści procent. Jaki był efekt? Skokowy wzrost zamożności Gruzinów. My byśmy chcieli podobne rozwiązania, oczywiście nie za jednym zamachem. Wiemy, że to, że to jest pewien proces, że, że do, do tego trzeba się zbliżać przez szereg lat, ale trzeba wprowadzić także w Polsce.
Rozumiem. A jak z tego punktu widzenia pan się czuł w rządzie Platformy Obywatelskiej, która szła, przypomnijmy, w wyborach w dwa tysiące jedenastym roku z, z hasłami ograniczenia czy redukcji administracji, a co się dzieje, to, to wiadomo, prawda? I jednocześnie z takimi, posłu-, z takimi pomysłami pana Jacka Wincenta Rostowskiego, który był ministrem finansów w rządzie, którym pan był też, który zrobił coś takiego jak na przykład podniesienie stawki V A T i podobno wpływy z tego V A T-u podniesionego mówi się, że są mniejsze niż z V A T-u dwudziestodwuprocentowego.
Nic zaskakującego, to jest prawda stara, może nie jak świat, ale jak gospodarka, że za wysokie podatki dławią gospodarkę i w efekcie tych pieniędzy z podatków wpływa mniej, bo firmy bankrutują, bo ludziom się nie opłaca, przedsiębiorcom nie opłaca się inwestować. No i jak pan mnie pyta, jak się czułem w takim rządzie, czułem się coraz gorzej. Dlatego dzisiaj nie jestem już w Platformie i buduję zdecydowaną alternatywę dla rządów Platformy.
Jeszcze wróćmy do tego, bo to jest takie, no nie wiem, pan Wincent Rostowski pewnie jakieś pojęcie o matematyce miał, ale, ale może nie do końca, bo tutaj jest, powiem naszym widzom, tak jak takie zadanie, pewnie pamiętacie, szkolne, że na przykład z jakiegoś tam określonego kawałka blachy trzeba zrobić pudełko zamknięte o największej objętości na przykład, prawda? No to się tam to liczyło, liczyło i oczywiście wychodziło, że takim, taką figurą jest sześcian, prawda? Wszędzie porówno. To ma być prostopadłością o równych bokach, prawda? Czyli tutaj no nie można robić coś takiego, że myśli ta, ta objętość będzie największa, wtedy, gdy na przykład zacznę sobie dowolnie wysokość tych ścian zwiększać, prawda? Bo podstawa nam się kurczy, bo mamy ograniczoną ilość materiału i pojemność, czy objętość tego będzie mała. A tutaj pan Wincent Rostowski chyba tak z kłopoty jakiś, może jakiś inny program jest w szkołach angielskich.
No, niestety pan minister Rostowski dużo mówił o wolnym rynku, bardzo pięknie mówił, dużo mówił o niskich podatkach, natomiast przejdzie do historii jako ten, który najbardziej zadłużył Polskę, no, bardziej niż w niesławnej pamięci Edward Gierek. Ja wiem, że był kryzys gospodarczy, ciężki, światowy kryzys gospodarczy, on zresztą w Europie ciągle trwa, bo gospodarka europejska jest niesłychanie zbiurokratyzowana. Jak nie odbiurokratyzujemy tej gospodarki, to stajemy się wkrótce chorym człowiekiem świata. No ale jednak w innych krajach wprowadzono cały szereg reform. Natomiast minister Rostowski, mam wrażenie, że skutecznie omamił premiera Tuska, mówiąc mu, że żadne reformy nie są potrzebne, że wystarczy jakiś szachermacher tam księgowy. No, okazało się, że nie wystarczyło.
Rozumiem. Panie pośle, na koniec chciałem pana jeszcze spytać jedną rzecz, bo wydawało się, że Platforma jeszcze jest na jakimś zakręcie i być może uda mu się ten, uda im się ten zakręt pokonać bez wywrotki, o tak to nazwę eufemistycznie. I dla mnie takim sygnałem, że w Platformie są możliwe pewne zmiany, było to, gdy pan kandydował na szefa Platformy.
Hmm.
I w bezpośrednich wyborach z premierem Tuskiem pan uzyskał około dwadzieścia procent głosów.
Tak.
To rewelacyjnie dobry wynik. Co się w takim razie stało, że po tym, jak, jak pan przegrał te wybory i odszedł z Platformy, to Platforma no idzie w tej chwili, oczywiście to jest tylko moje zdanie, ale w kierunku, jak to było, dzięki, przed wojną Polska stała na skraju przepaści, dzięki Związkowi Radzieckiemu pokona, pokonaliśmy, dokonaliśmy olbrzymiego kroku naprzód.
Panie redaktorze, te dwadzieścia procent to byli szeregowi członkowie Platformy. Oni albo przeszli do Polski Razem, albo odeszli z Platformy, są zniechęceni. Natomiast aparat Platformy trwa, bo proszę pamiętać, że każda partia finansowana z budżetu, a Platforma dostaje rocznie około dwudziestu milionów. To jest po prostu wielkie przedsiębiorstwo. Państwowe przedsiębiorstwo utrzymywane za nasze pieniądze. Tam ludzie mają stanowiska, stołki są dobrze opłacani i z takich przedsiębiorstw nie odchodzi się tak łatwo. Jest niewielu takich jak ja, John Godson, Jacek Żalek, którzy dla własnych poglądów gotowi byli zaryzykować pójście swoją drogą. Ale to jest nasza droga, to jest prosta droga. Wierzę, że stworzymy normalną, wolnorynkową prawicę.
Okej, to mam taką propozycję. I zaraz, jeżeli możemy, to zaprezentujmy, zaprezentujmy stronę Polski Razem w tej chwili. Uh-huh. A jak będziemy oglądali stronę Polski Razem, to daję panu posłowi trzydzieści sekund, żeby wytłumaczyć naszym widzom, wszystkim oglądającym ten program, dlaczego zagłosowanie w którychkolwiek z nadchodzących wyborów na Polskę Razem nie będzie straconym głosem. trzydzieści sekund, proszę bardzo.
Dlatego, że każda z tych dwóch wielkich oligarchii partyjnych, i PiS, i Platforma, przekona się, że nie można podzielić Polaków na pół. My chcemy, żeby Polacy byli razem. Nie chcemy dzielić naszego narodu na dwa zwalczające się plemiona. I wybory europejskie są dlatego najlepszą okazją, bo ci, którzy boją się powrotu PiSu do władzy, nie muszą głosować na Platformę, mają realną alternatywę. A ci, którzy chcą wysłać sygnał Donaldowi Tuskowi, liderom Platformy, że nie idźcie dalej tą drogą, też mają na to okazję. Jest partia, która w sprawach gospodarczych wierna jest temu pierwotnemu programowi Platformy.